Wow, <laughs> chyba żartujesz. <laughs> Chyba żartujesz, kumplu, w tym momencie.
Dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowy custom, ponieważ powstał we współpracy z Prozurem, a będziemy customowali tą właśnie obudowę, która finalnie będzie dla Was do wygrania. Zapraszam. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale. Moi drodzy, dobrze usłyszeliście, dzisiaj będziemy customowali tą właśnie obudowę razem z Prozurem. Nasz wspólny projekt polega na tym, że Prozure przygotował rysunek, który ja namaluję na boku obudowy. W tym momencie widzicie, co przygotował Prozure, czyli naprawdę mega, mega rysunek. A w jaki sposób powstał ten rysunek? Na jego kanale pojawił się odcinek, link macie w opisie i teraz pewnie też wyskoczyła karta. Tam możecie zobaczyć, jak od samego początku Prozure stworzył właśnie ten rysunek, który ja namaluję na obudowie. A to, co jeszcze pojawi się na tej obudowie, czyli z przodu, z drugiego boku na szybie, tego dowiecie się w całym odcinku, dlatego oglądajcie od początku do końca, ponieważ tam też powiem, w jaki sposób możecie taką obudowę wygrać. A dla ciekawych jest to obudowa Silentium PC Armis AR7X TG RGB. Link macie w opisie, więc możecie sprawdzić. To lecimy. Teraz niech podkład wyschnie, a ja przygotuję szkic Prozura do wydrukowania. Szkic Prozura mam już gotowy tak, żeby nałożyć go na bok obudowy, żeby był jak najbardziej zbliżony do tego, co przygotował Prozure. Użyję do tego kalki. Zaczynajmy. Wydaje mi się, że warto powiedzieć parę słów właśnie o tym całym projekcie, no i oczywiście w jaki sposób wygrać tą obudowę. Ogólnie razem z Prozurem wpadliśmy na pomysł, że fajnie by było zrobić właśnie jakiś wspólny odcinek, taki, który byłby bardzo kreatywny, z fajnym projektem. Na samym początku zapytałem, czy przygotuję jakiś doodle i wtedy ja przerzucę to na obudowę. Prozure miał jednak inny pomysł i bardzo dobrze, że na niego wpadł. Ja do samego końca, dopóki on mi tego nie wysłał, nie wiedziałem, co to będzie. A moją reakcję na odpalenie tego rysunku możecie zobaczyć u niego na filmie. Cała praca zajęła kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt godzin, była naprawdę bardzo wymagająca. Tym bardziej, że w markerach Posca, no nie za bardzo jestem w stanie zrobić cieniowania gradientowego, dlatego w niektórych momentach, jak na przykład w Venomie zobaczycie w trakcie, wycisnąłem z każdego markera trochę farby i wymieszałem, aby zrobić właśnie taki delikatny gradient, głównie właśnie przy Venomie. Niestety byłem też troszeczkę ograniczony kolorami, dlatego musiałem kombinować i nie wszystkie kolory pokładają się prawidłowo z rysunkiem, który przygotował Prozure, ale i tak bardzo dziękuję, że przygotował to w taki sposób, że przejścia tonalne nie były gradientowe, tylko właśnie takie twarde przejścia, dzięki czemu ja mogłem wyczuć bardziej cienie, w którym miejscu, jak mogę podziałać kolorem czarnym.
To teraz chyba najważniejsze, w jaki sposób zgarnąć tą obudowę. Jest kilka prostych warunków. Subskrybować mój kanał i kanał Prozura, zostawić like pod filmem, zostawić komentarz pod moim filmem i pod filmem Prozura, ponieważ zwiększa to szansę na wygraną. Możecie na przykład napisać ulubioną postać z całego customu, który tu powstaje. I ostatnia rzecz, obserwować nasze profile na Instagramie, mój i Prozura. Później ja wylosuję jedną osobę ze swojego kanału, Prozure ze swojego i będzie losowanie wielkiego finału spośród tych dwóch osób i zwycięzca zgarnia obudowę. To jeszcze Wam tak powiem, że jestem mega, mega zadowolony z tego crossa, z takiego kreatywnego, no i mam nadzieję, że jeszcze z Prozurem nie jeden pojawi się na naszych kanałach. Ja lecę dalej i przy prezentacji zobaczycie, jaka była reakcja Prozura. Nasz malunek wstępnie jest skończony. Teraz z Prozurem doszliśmy do wniosku, że fajnie by było wstawić nazwę jakby tego customu. No i Prozure wymyślił bardzo fajną nazwę, czyli Multiverse Custom. I nad wszystkimi postaciami właśnie pojawi się ta nazwa. Jak to zrobię, zaraz zobaczycie. Moi drodzy, custom z Prozurem skończony, teraz czas na prezentację. No, nie miałem takiej ładnej płachty, żeby przykryć i zrobić takie to musi nam to wystarczyć. A więc zobaczcie, jaki jest finalny efekt oraz obejrzyjcie reakcję Prozura.
Cześć wszystkim, tutaj Prozure i miło mi gościć na kanale u CzugI. Wy już pewnie widzieliście całą skończoną obudowę, ja jeszcze nie miałem przyjemności, będziecie teraz mieli moją reakcję live, bo po prostu odpalam to pierwszy raz. Oczywiście mój rysunek znam doskonale, bo spędziłem nad nim masę godzin, ale samej obudowy jeszcze nie oglądałem, więc sprawdzajmy, jak to się prezentuje. I szczerze jestem ciekaw, jak sobie CzugA poradził, bo był to nie lada, kurczę, trudny rysunek. Wow, O, chyba żartujesz. <laughs> Chyba żartujesz, kumplu, w tym momencie. Kurde, i zrobiłeś ten napis Multiverse Custom CzugA and Prozure, tak jak gadaliśmy. Wow. Ej, fajnie, że zrobiłeś to po swojemu. O kurde. Ej, no chyba nawet nie skłamię, jak powiem, że jest nawet lepsze od mojego. Ja specjalnie nie robiłem gradientów, tylko robiłem taki cel shading, naprawdę proste cieniowanie, ale wow. Okej, to jest coś. <laughs> Okej, nie sądź, przyznam szczerze, CzugA, pokładałem wielkie nadzieje, ale bałem się, że wyjdzie to średnio, ale naprawdę dałeś czadu, wow. Powiem ci, że to przerosło nawet moje najśmielsze oczekiwania. Nie no, to jest świetnie zrobiona robota, ale mi się podoba. Szczególnie ten Venom mi się podoba, jego kolorystyka. Taka, że udało ci się ująć takie zaciemnienie i przejście do tego jasnego, niebieskiego wciąż koloru. Nie no, naprawdę, naprawdę szacun, dobra robota. Przyznam wam szczerze, że jakieś tam zalążki tego projektu już widziałem, tam CzugA mi podsyłał kawałek line artu i tak dalej. Gdzieś tam jakąś dłoń Sonika widziałem, ale nie no, szacun, stary, szacun, naprawdę jestem zdziwiony. To teraz już mogę z ręką na sercu powiedzieć, że ktoś, kto wygra tę obudowę, będzie miał naprawdę kozacki, kozacki custom na kompie. Wow. CzugA już pewnie mówił na swoim materiale, ale możecie zgarnąć tę obudowę, ponieważ spośród wszystkich komentarzy u CzugI na filmie i pod moim filmem, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten rysunek powstawał, możecie sprawdzić na moim kanale. Wybierzemy po jednej osobie spod filmu CzugI i spod mojego filmu. Między nimi rozlosujemy finalistę, który zgarnie tę obudowę, więc im więcej skomentujecie i u mnie, i u CzugI, tym macie większe szanse na wygraną. Jakbym miał czapkę, to bym ją zdjął. Naprawdę dobra robota.
Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na kolejne materiały. Na razie, trzymajcie się, cześć!